www.sklepkolonialny.com. Mój uczciwy interes, książki z prawdziwym autografem, strokate koszule, które sam noszę, yerba, którą rzeczywiście piję i w niedzielę nieczynne. www.sklepkolonialny.com. Come. Please come.
Studio Dziki Zachód.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No u mnie rano.
W Londynie 17, w Warszawie 18:03.
W Arizonie 10, w Stanach Zjednoczonych tak między 9 a 12. A jeszcze jakby Hawaje doliczyć, to już w ogóle się rozjeżdża, gdyż kraj duży. <laughs> Słońce macie?
Mamy gdzieś, w każdym razie go nie widać.
No ja nie mam gdzieś, ja lubię mieć na twarzy słońce. Dostało mi się po audycji ostatniej w Radiu Wnet tyle hejtu, że nawet nie rozumiem, jak to rozumieć. Starałem się empatycznie podejść do całego tego hejtu, do wszystkich informacji o Iranie.
Ale za co?
Coś tam podeszłem. No ogólnie za to przeróżne argumenty były takie, które mnie bardzo zdziwiły, bo nasz słuchacz inteligentniejszy od przeciętnej obserwuje na Facebooku i na YouTubie, kto tam chodzi, jacy to są ludzie od lat. Nie wiem, czy badania jakieś robi tego typu Krzysztof Skowroński w swoim Radiu Wnet, ale wydaje mi się, że przeciętna tej publiczności, którą na Facebooku widzę u siebie i na YouTubie, która tych audycji akurat politycznych słucha, to jest takie towarzystwo bardziej zainteresowane ogólnie światem, sobą, zaangażowane w różne sprawy. No kto inny tam se czyta książki podróżnicze, a niekoniecznie słucha o dziejach świata i o tym, co się dzieje. No i wśród tej publiczności, jak widzę argumentację w rodzaju, że jakżeż można było zastrzelić generała, na wojnie nawet okropnej drugiej światowej nie strzelano do generałów, tylko do szeregowych żołnierzy, no to nawet nie wiem, jak odpowiadać na to. No mogę odpisać komuś, a zamach na Kuczerę, a likwidacja polskich generałów w Moskwie, no i tak dalej. No, mógłbym dużo wymieniać. Na wielu wojnach próbowało się odstrzelić generała, bo to wojnę szybciej kończy, jeżeli wojnę się ma. No, argumenty takie, że jakżeż można było przedstawiciela demokratycznego kraju, to o Iranie, zastrzelić z drona. Jaki demokratyczny <laughs> kraj? A najbardziej mnie dziwi taka ogólna tendencja, że Nagle ludzie trzymają z państwem islamskim, które od wielu lat, już nawet pomijając kontekst Stanów Zjednoczonych i Izraela, od wielu lat zwalcza chrześcijaństwo jako zjawisko, kulturę białego człowieka, całą. To nie tylko śmierć Ameryce i Izraelowi, ogólnie. Islam nie lubi białego chrześcijanina. I teraz nagle nasza publiczność w kontekście tego jednego drona, który rozwalił jednego generała gdzieś daleko stąd, cała ta publiczność staje po stronie islamu. Iran jest państwem islamskim, gdzie religią państwową jest islam, ajatollahy rządzą. Podobnie jak w Arabii Saudyjskiej religią państwową jest islam. I całe prawo tego państwa, jednego i drugiego, Arabii Saudyjskiej i Iranu, zależy od Koranu. I nagle w tym konflikcie, który się pojawił, pierwszym odruchem ogromnej masy, to 90 parę procent ludzi piszących po ostatniej audycji, wszyscy trzymają z Iranem. I mówią, że jakżeż można było odstrzelić człowieka biednego, przecież to nieludzkie, jak chrześcijanin może popierać takie rzeczy, a jednocześnie ta sama publika nie miała problemu z rozwaleniem przez Obamę Bin Ladena. Więc no niezrozumiałe ogólnie dla mnie zjawisko, ale w związku z tym się przygotowałem. Pogadałem ze specjalistą od Iranu, jak jest w Iranie, zrobiłem sobie listę czynów kolejnych, mam listę Trumpa i mam listę Iranu, co się działo po kolei. Popatrzyłem na fakty. Jedyne, co może tłumaczyć tę nagłą miłość do Iranu, to jest niewypowiedziana, a czasami wspominana wielka niechęć do Izraela i 447, którą jak najbardziej podzielam i rozumiem. Izrael jest państwem niechętnym wobec Polski, mówiąc najdelikatniej. I od wielu lat czyni różne wrogie ruchy przeciwko Polsce. W kompletnie innym kontekście, nie militarne, tylko chodzi o kasę, chodzi o to, że z jakiegoś powodu Polski nie lubią, tu nie zaproszą prezydenta, tylko zapraszają kolaborantów z paktu Ribbentrop-Mołotow, zapraszają Francuzów, którzy Żydów na śmierć wysyłali, sprzedawali Niemcom, natomiast Polaków nie zapraszają, więc rozumiem, że może tam ta ogólna nagła chęć do Iranu nie wynika z chęci i wiedzy na temat Iranu, tylko z niechęci do Izraela i z takiej koncepcji, że jeżeli coś się na Bliskim Wschodzie zdarzyło rękami Amerykanów, to na pewno to jest reprezentacja interesów Izraela. No bo już nie wiem, jak sobie to tłumaczyć.
Jeszcze można tłumaczyć poprzez Persję. Na przykład jest kot perski, stara rasa kota, zaliczana do grupy długowłosych i taki sympatyczny kot, który siedzi w domu na kanapie, kojarzy się z bezpieczeństwem i z czymś takim bardzo dobrym.
Aha.
Jest sympatia w Polsce do Persów. Ona jest podyktowana tym, że Z Persami nigdy nie przyszło nam się zmierzyć na polu wojennym, na wojennej ścieżce, a jednocześnie wiemy, że w Persji nasi uciekinierzy z Rosji Sowieckiej znaleźli schronienie. Może też to stąd się bierze.
Tak. Może Persja biblijna, najstarsze państwo, które ma ciągłość, 2,5 tysiąca lat ciągłości państwowej, to jest Persja, dzisiejszy Iran. Natomiast jak rozmawiałem z tym specjalistą od Iranu, to on w kontekście tych naszych uchodźców z Rosji Sowieckiej powiedział, ale przecież to było zrealizowane nie z powodu ich gościnności, że szach nagle postanowił ufundować siedlisko dla Polaków i tam ich żywić. Brytyjczycy musieli za cały ten pobyt zapłacić słone rachunki. Więc mówienie o gościnie perskiej dla Polaków i taka nasza wdzięczność to da się porównać z pobytem w drogim hotelu. Ktoś nam udzielił hotelu, zapłaciliśmy za ten hotel, Brytyjczycy płacili, zapłaciliśmy za wszystkie posiłki w hotelowej restauracji i rzeczywiście ugościli nas w tym hotelu, ale to był dla Persji biznes. Wzięli za to forsę, wykalkulowali sobie, że można bezpiecznie przez jakiś czas przechować Polaków, wziąć forsę i potem pójdą dalej.
Można wziąć forsę i być...
Więc to nie był taki akt, że nagle telefon zadzwonił do Sikorskiego, weź tych swoich ludzi tutaj, czy do Andersa, czy nie wiem do kogo, i szach nagle zaprosił grzecznie, przyjdźcie do mnie. No tylko to biznes był wtedy. No, ale to wątek poboczny. Nie sądzę, żeby ta cała miłość do Iranu brała się z sentymentu do kotów i do tego epizodu przechowania, za który jesteśmy wdzięczni. No, mogli nas do swojego hotelu za pieniądze nie zaprosić, tylko kazać pojechać tak jak świętemu Józefowi i szukać jakiejś stajenki betlejemskiej gdzie indziej, bo tu już nie ma miejsca, wszystko zajęte. No więc to za ten jeden drobiazg możemy być wdzięczni, ale te 2,5 tysiąca lat ciągłości państwowej to też nie jest jedno oblicze państwa. No, od momentu, kiedy była rewolucja islamska, to Iran nie jest tą samą Persją, która gościła Polaków. Więc nie rozumiem, czemu w dobie wybuchających ciężarówek, terrorystów, którzy biegają z nożami albo z karabinami po Europie, nie wiem skąd nagle, tylko sobie to tłumaczę wielką niechęcią do Izraela i takim najprostszym skojarzeniem, że skoro Amerykanie cokolwiek zrobili na Bliskim Wschodzie, to w takim razie popierają Izrael.
To jest...
I tylko dlatego to zrobili, że popierają Izrael i to Izrael im w ogóle kazał to zrobić. To tylko tym se mogę to tłumaczyć. To jest wulgarne myślenie, bardzo duże uproszczenie. No w takim razie polskie wojsko, które jest w Iraku, działa na rzecz Izraela. Trzeba by przeprowadzić taką logiczną paralelę.
Myślę, że takie wpisy po tym, co żeś powiedział, na pewno się znajdą pod naszym artykułem i naszym wspólnym dziełem.
A ty jakoś poza kotem umiesz sobie wytłumaczyć to, że naród trzyma z Iranem?
Myślę, że tak nie jest. To znaczy te wpisy, ja tych wpisów nie widziałem, ale że te wpisy jeszcze nie świadczą o tym, co myśli naród, tylko świadczą o tym, co myślą ci, którzy się wpisywali, więc są pewno bardziej aktywni. Masz rację, że 477, dodałbym do tego pewien cynizm Amerykanów, który jest zawsze obecny w amerykańskiej polityce zagranicznej. Tam, gdzie jest interes, tam są Amerykanie. Jak tylko tego interesu nie ma, to Amerykanów nie ma. To też jest myśl na temat tego, co będzie w przyszłości z Rzeczpospolitą. Czy Amerykanie dochowają tych wszystkich sojuszniczych zobowiązań, czy też nie dotrzymają. Po trzecie, jest pewne zdumienie na temat tego, co dzieje się na Bliskim Wschodzie. To, że Irak był, Iraku nie ma. Libia to wprawdzie nie Stany Zjednoczone, ale bardziej Francuzi tutaj zaatakowali, była i nie ma. W związku z powyższym pojawił się tam nieład, chaos i za ten nieład i chaos są odpowiedzialni między innymi politycy amerykańscy, którzy
Ale są. No za Libię jest odpowiedzialny Obama osobiście i pani Hillary Clinton, czyli pupile Donalda Tuska, Angeli Merkel, całej lewicy i Unii Europejskiej, ogólnie światłych Europejczyków, którzy pewnie tej audycji nie słuchają. Cała Platforma pewnie kochała Obamę i uważała, że słuszny facet jest. No, rozwalili brzydkiego dyktatora Kaddafiego i rozsypało się kompletnie w drobiazgi państwo Libia i nie istnieje. Istnieje na mapie, bo pamiętamy, jakie miało granice, natomiast wewnętrznie, strukturalnie tam trwa jakiś rodzaj bałaganu wewnętrznego. Nie wiem nawet, czy to wojną nazwać. No i tak, i to za to odpowiada poprzednia ośmioletnia ekipa amerykańska, czyli Obama i spółka.
Ale z kolei ci, którzy są miłośnikami Donalda Tuska, nie napisaliby, że z powodu Iranu, tylko by powiedzieli po prostu, że Donald Trump łamie pokój światowy, łamie rozmaite zasady, łamie prawo międzynarodowe. Z tej strony by krytykowali to, co zrobił Donald Trump.
No tak właśnie, no, tam krytykują demokraci amerykańscy i ta część Polaków krytykuje Trumpa w czampą za wszystko, co zrobił.
Nawet przed chwileczką w twojej wypowiedzi pojawiło się słowo sojusz i obawiam się, że my, Polacy, rozumiemy słowo sojusz z Ameryką jako jakieś działanie przyjacielskie. Natomiast dużo ważniejsze są inne słowa z twojego zdania, że tam, gdzie jest interes jakiś amerykański, to Amerykanie są obecni, a jak się interes kończy, to się zwijają. To jest roztropne działanie z punktu widzenia Ameryki, z punktu widzenia życia żołnierzy, którzy są obywatelami amerykańskimi, z punktu widzenia kieszeni podatnika, który musi wykładać albo nie musi na wojnę. Gdy wojna jest, musi ładować, gdy jej nie ma, to nie musi. Amerykanie nie mają w sobie w interesach międzynarodowych takiego podejścia do słowa sojusz, jak chyba mamy my, że sojusz to jest jakiś taki nasz przyjaciel. No i przejechaliśmy się na tym myśleniu z Londynem na początku II wojny światowej, z Francuzami na początku II wojny światowej. Przecież to nasi wielcy przyjaciele byliśmy, piliśmy szampany, razem podpisywaliśmy traktaty, a wystawili nas. A potem nas tragicznie wystawili w Jałcie i Teheranie, kiedy nas sprzedali pod sowiecką okupację, kompletnie nie patrząc na to, ile myśmy włożyli dla naszych przyjaciół krwi w Tobrukach i pod Monte Cassino. I my cały czas myślimy, że jak wylejemy za kogoś krew, to on powinien nam się odwdzięczyć. A wszędzie indziej na zachodzie rządzi interes. No i jak będziemy cały czas mylili sojusz z przyjaźnią, a nie traktowali sojusz jako doraźny interes, no to będziemy tak, przejedziemy się jeszcze kolejny raz. I myśmy w ramach jakiegoś sojuszu pojechali do Iraku i do Afganistanu, a ja od lat mówię, Trump zresztą też mówi od 20 lat czy od ilu tam, że nie powinna Ameryka wysyłać swojego wojska, Polska nie powinna wysyłać swojego wojska na zagraniczne fronty, na których nie mamy żadnego interesu albo łamane przez nie mamy żadnej szansy ugrać niczego i zwyciężyć.
Ale my sobie odpowiadamy, naszym interesem jest bycie tam, gdzie są Stany Zjednoczone, bo one dzięki temu, że my z nimi jesteśmy, to oni powinni być z nami wtedy, kiedy my będziemy tego potrzebować, odpukać, żeby to się nie wydarzyło.
Ale przecież to tak nie działa. I nawet ta historia okrojona, którą w podstawówce się wykłada przez ostatnie 30 lat ludziom, to uczy tego, że tak ten interes nie działa, że oni potem w ramach wdzięczności amerykański chłopak pojedzie zginąć w Polsce na froncie, brytyjski żołnierz pojedzie w ramach wdzięczności wobec Polski za coś, co Polska jako abstrakcyjny kraj kiedyś zrobiła dla Wielkiej Brytanii, to teraz brytyjski chłopak się zaciągnie do wojska, żeby zginąć na froncie wschodnim. No nie działa to w taki sposób. Polacy tak działają i ochotnie wyjeżdżali na zagraniczne fronty, żeby pomóc innym. No ale reszta świata tak nie myśli.
No i ja na Afganistan patrzę jak na wielki błąd strategiczny Polski. Patrzyłbym inaczej, gdybyśmy po wyjeździe do Afganistanu coś ugrali. Za co, zapytałem nawet na Facebooku żołnierzy, którzy tam byli. Za co straciłeś nogę, rękę? Za co twój brat stracił życie? Pytam rodziny żołnierzy polskich poległych na zagranicznych. Czy umiesz określić, w jakim celu zginąłeś? W jakim celu straciłeś nogę? Słuchałem wywiadu w amerykańskiej telewizji, którego udzieliła demokratyczna pani z kongresu, czyli poseł by się po naszemu powiedziało, ona z Partii Demokratycznej, czyli kompletnie lewacka, kocha Obamę i tak dalej, ale była na wojnie zagranicznej, o której teraz mówimy. I ona mówi, że wojsko musi mieć jasno określony cel, gdy jedzie na jakąś kampanię wojenną czy jakąkolwiek inną. I po drugie, ten cel musi być osiągalny w pojęciu żołnierzy. Wtedy żołnierze walczą i morale jest wysokie. Natomiast gdy cel jest nieokreślony, jest rozmemłany albo się zmienia, tak jak cel pobytu Amerykanów w Iraku się co chwilę się zmienia. Nie? Jechali tam, żeby bomby jakieś, które miały na nich polecieć, żeby Saddam ich nie zbudował albo nie wystrzelił. Potem jak się okazało, że bomb nie ma, to dlaczego się szybko nie zwijamy? No dobra, pomyliliśmy się, myśleliśmy, że ma bomby, obaliliśmy Saddama, no ale skoro już tych bomb nie znaleźliśmy, to powinniśmy chyba wrócić do domu. Wtedy jakieś nowe cele tej eskapady się pojawiają. I one są rozmemłane i niejasne. Pytam polskie wojsko, które było. Ja nie byłem na żadnej zagranicznej placówce wojskowej, na żadnej wojnie. Pytam tych, co byli. Czy panowie mieli jasno określony cel i po drugie, czy ten cel był osiągalny w waszym pojęciu? Monte Cassino było jasnym celem, macie zdobyć tę górę. I było celem osiągalnym, choć bardzo trudno wykonalnym. I dlatego polskie wojsko walczyło i zdobyło Monte Cassino. Natomiast Afganistan? Cała historia brytyjskiej obecności tam, potem ruskiej i obecnie amerykańskiej przez lata dowodzi, że to jest cel nieosiągalny. Bo co było celem w Afganistanie? Zaprowadzić demokrację? Są takie miejsca na kuli ziemskiej, gdzie demokracja się nie sprawdzi, nie sprawdza, jest kulturowo, po prostu nie pasuje. I nie da się wprowadzić demokracji w takich kulturach plemiennych, które walczą ze sobą od 2,5 tysiąca lat, tak jak w Persji na przykład. No nie da się, więc...
Pierwszym celem Afganistanu było obalenie rządu talibów i to się udało. Talibowie w Afganistanie są, ale nie rządzą i nie współrządzą.
Ale
To jest nadużycie. Oficjalnie rzeczywiście nie mają pieczątek i nie mają szarfy prezydenckiej przez pierś. Ale ci, którzy zastąpili oficjalną władzę talibów, też nie rządzą. Oni są zamknięci w twierdzach w stolicy, boją się wyjść z domu, że ich talib rozstrzela za chwilę i toczą tę samą wojnę, którą toczyli pomiędzy sobą, wewnętrznie, w Afganistanie. Tę samą wojnę plemienną, którą toczyli za okupacji brytyjskiej i za ruskiej okupacji. Ale jeżeli przyjąć takie mówienie twoje, że celem było obalenie rządów talibów. W porządku, no to jak obaliliśmy, to czemu nie wróciliśmy do domu?
bo było może za daleko, albo nie miał kto podjąć decyzji. Jest jeden komentarz, który do naszej rozmowy już dzisiejszej. Pytanie do Wojciecha Cejrowskiego. Dlaczego łączy pan Iran z państwem islamskim? Prosiłbym, żeby przekazać, i to robię panu Wojtkowi Cejrowskiemu, by poczytał o walkach generała Sulejmaniego w Iraku czy Syrii z państwem islamskim właśnie, bo tak było.
Oczywiście. Uwaga, uwaga. Państwo islamskie niewielkimi literami. Państwo islamskie jako organizacja terrorystyczna, która próbowała plemiennymi sposobami zająć pewne terytorium i ustanowić władzę, to jest jedno. Natomiast Iran jest, i teraz małymi literami, państwem islamskim, bo religią państwową, która stanowi wykładnię prawa państwowego, jest Koran. Rządzą ajatollahy, czyli papieże koraniczni. Rządzą w Iranie, podobnie jak w Arabii Saudyjskiej. Królowie Saudowie posługują się Koranem. Oba te państwa, jakkolwiek bardzo różne od siebie, są państwami islamskimi. Nie są państwem islamskim przez wielkie litery, tylko są państwami islamskimi, o charakterze islamskim, o państwowej islamskiej religii w środku. No, nie wiem, czy zrozumiałeś to? To może słuchacz też zrozumiał.
Tak jest. Oczywiście, że zrozumiałem, bo tak jest, jak mówisz. Republika Islamska i państwo islamskie to nie jest to samo. Jedni byli sunitami, drudzy są szyitami, w Iranie są szyici, szyici walczyli z państwem islamskim. Rzeczywiście był moment, kiedy pomagali, wydawało się, że pomagają Amerykanom albo pomagają Amerykanom i wszystkim innym w walce z ISIS. Rzeczywiście zatrzymali ISIS na granicy i na granicy Syrii z Libanem. Dzięki temu państwo islamskie nie weszło do Libanu, ale to się skończyło. Teraz już inna jest geopolityka, inna jest rozmowa i inni są wrogowie.
Czy będziemy...
Pomagali Amerykanom należy zrozumieć tak, jak Stalin, który zdecydował się w którymś momencie zerwać umowy z Hitlerem, <laughs> bo został zaatakowany, i zwalczał Hitlera. I Amerykanie też zwalczali Hitlera. No to czyli pomagali sobie nawzajem w zwalczaniu Niemiec. Ale jednocześnie bardzo trudno jest mówić, że byli przyjaciółmi i sojusznikami.
Powiedziałeś, że rozmawiałeś ze specjalistą od Iranu, który ci wymienił takie historyczne momenty, które działają na rzecz twojej tezy.
Tak.
Jakie to są momenty, jakie to są zdarzenia?
A ja nie mam nawet żadnej tezy. Ja próbuję zrozumieć zjawisko, wypisałem sobie listę zdarzeń i w tej sytuacji na zimno dosyć, przy całej mojej miłości do Trumpa, tego co robi w Ameryce, na zimno podszedłem, wykalkulowałem sobie i listę 7 działań Iranu też sobie wypisałem. No i z tych kalkulacji na zimno mi coś wyszło. Specjalista mi powiedział kilka różnych rzeczy, a najważniejsza jest taka, ponieważ to jest najstarsze istniejące państwo na ziemi. Chodzi o nieprzerwane istnienie. Teraz nie wdawajmy się w to, że Indie mają kulturę, która ma 7000 lat, że Chiny mają kulturę, która ma 7000 lat i tak dalej. No kultura to jedno, natomiast państwowość to coś innego. I teraz nieprzerwana państwowość Iranu, od tam czasów Dariusza przez Persję i tak dalej, to w Biblii państwo se znajdą, w przypisach biblijnych w Starym Testamencie. 2,5 tysiąca lat istnienia jakiejś państwowości przy zmieniających się systemach władzy wewnętrznych. Co to powoduje? Że masz głębokie państwo, czyli tę warstwę urzędniczą od setek pokoleń, tę samą. I w Iranie tak to jest, że się zmienił szach na ajatollaha, natomiast te wszystkie sekretarki, te całe urzędy, cała konstrukcja państwa, to są ci sami ludzie przez 2,5 tysiąca lat ciągną ten biznes. I specjalista stwierdził, że tam się nic w Iranie nie dzieje przypadkiem nigdy. Przy czymś takim, że od 2,5 tysiąca lat prowadzisz ten biznes, nic się nie dzieje przypadkiem. Mogą ci dać zimnego kebaba na ulicy przez przypadek, natomiast żadne inne działania państwowe nie dzieją się przypadkiem, więc ani rakiety wystrzelone po raz pierwszy od bardzo dawna z terytorium irańskiego na bazy amerykańskie w Iraku, to nie był przypadek. Ani zestrzelenie samolotu, to nie była pomyłka jakiegoś żołnierza i co przez 2 dni twierdzili, że to była awaria samolotu, na pewno żołnierz nie nacisnął guzika, nic się nie dzieje przypadkiem. Twierdzili, że to jest awaria samolotu, co nie zauważyli, że rakieta z silosu im zniknęła jedna? W takim państwie jak Iran nic się nie dzieje przypadkiem. To była najważniejsza teza od specjalisty. Ja zaufałem temu, co powiedział. Przekonujące to było.
To w takim razie przekonajmy do studia Dziki Zachód słuchaczy jakąś piosenką.
A proszę bardzo, lubię jak prosisz o piosenki, szkoda, że tak późno, bo już 26, to znowu 4 nie wejdą, tylko 3. Przygotowałem odpowiednie do tematu The Angry American.
W muzyce country jest większość wykonawców mają serce po prawej stronie, broń noszą i tak dalej, salutują przed flagą, zaciągają się na wojny, jeżdżą występować dla żołnierzy amerykańskich. I jedna z takich piosenek to po rozwaleniu tych dwóch wież w Nowym Jorku, ta piosenka powstała o wkurzonym Amerykaninie i generalna teza jest taka: my jesteśmy ogólnie dobrzy ludzie, przyjmujemy imigrantów z całego świata najwięcej niż cała reszta świata w kupę wzięta. I ogólnie jesteśmy mili i grzeczni, ale nie chcesz nas wkurzyć, bo jak się wkurzy Amerykanin i jest wkurzony, czyli angry, to skopie ci tyłek, kropka.
Studio Dziki Zachód.
I w tej pieśni Statua Wolności potrząsająca pięścią była i but amerykańskiego szeregowca w twoim tyłku, tak śpiewali bezpośrednio do wroga. Co nas prowadzi, karteczkę wyrzucam, jak było słychać, co nas prowadzi do doktryny Trumpa, bo może po tygodniu już państwu ochłonęli trochę i zobaczyli, że ani cena ropy nie wzrosła, ani trzecia wojna światowa nie wybuchła, tylko Iran prosi o podejście do stolika negocjacyjnego, więc może dzisiaj pogląd w tej sprawie mamy trochę inny, a może nadal nie. Rozumiem, 447 to jest osobny temat i tutaj Polska musi się sama bronić. Zresztą 447 omawialiśmy dawno temu, że to jest uchwała trochę bezzębna, bo no nie może nam nic zrobić ten papier. Należy się trzymać zapisanych tam w tej ustawie 447 kilku zdań, które mówią o tym, że w ramach systemu prawnego powinien być prawny porządek i tu się powołujemy na prawny porządek w Stanach Zjednoczonych i w Izraelu, gdzie pieniądze dziedziczy wnuk, pieniądze dziedziczy kuzynka, jest wypisane kto po kim jak dziedziczy pieniądze, albo spadkobierca, którego w testamencie wymieniono. Natomiast jak nie ma spadkobierców legalnych zgodnych z prawem amerykańskim ani żydowskim, no to pieniądze przejmuje państwo amerykańskie albo żydowskie i w Polsce będzie tak samo. No tego się trzeba trzymać. Tak, wiem, że Izrael jest wnerwiający w stosunkach z Polską, ale to akurat nie ma nic wspólnego z tym dronem. Doktrynę Trumpa mogę opowiedzieć, którą wypisałem.
To za chwilę o doktrynie Trumpa, tylko jeszcze zacytuję Rafała Ziemkiewicza z tygodnika Do Rzeczy, który teraz ukazał się w kioskach. Dwóch przeciwko Polsce. Zdjęcie Putina i prezydenta Putina i premiera Netanyahu. Izrael zdominowany przez Żydów rosyjskich, których stosunek do naszego kraju ukształtowała propaganda byłego Związku Radzieckiego. Ich sentymenty zbiegają się z interesami wpływowych organizacji żydowskich w USA. Kropka. A teraz doktryna Trumpa.
Tak, to jeszcze do Izraela słówko. Obserwowałem to zjawisko w czasie pierwszych, dawno temu wyjazdów do Izraela, że tam jest kupa Rusków i wielu z nich to nie byli na moje oko Żydzi. Nie wiem, jak oni dostawali papiery. Izrael potrzebował świeżej krwi. Tam jest 9 milionów ludzi, małe terytorium dosyć, z pamięci cytuję 9, jak ktoś znajdzie, że 7, nieważne. Przyjechało nagle milion Rosjan, którzy przeróżnymi sposobami udowadniali, że oni byli Żydami kiedyś, że ich Stalin wywoził na Syberię, wszystko prawda. Rosja, którą dzisiaj zapraszają do siebie, to przecież był kraj bardzo antysemicki, który Żydów prześladował. Przesiedlenia na Syberii, całe wioski, wykorzystywanie ich wielokrotne i tak dalej. No, kupa przyjechała do Izraela, bo Izrael potrzebuje świeżej krwi, świeżego wojska. Potrzebował też być może frajerów, których wyśle na wojnę, czyli świeży imigrant, któremu damy domek, który jeszcze nie bardzo mówi po naszemu. On się będzie chciał wykazać i w związku z tym, skoro już przyjechał, to da się z niego zrobić żołnierza. Tam wszyscy do wojska chodzą. No i teraz okazuje się, że to jest problem, bo już minęło na przykład 20 lat, jest nowe pokolenie, oni tam osiedli i nagle stanowią większość jakąś. I to istotną również we władzach. Wciągnęliśmy ich, ale z nich się nie zrobiło Żydów z Izraela, tylko to są nadal Ruscy w Izraelu. No i zaczynają mieszać. No, to jest takie zjawisko. Tak ja to widzę. Ziemkiewicz, a szczególnie Michalkiewicz wiedzą więcej na ten temat.